No cześć, tutaj znowu ponownie ja, masło maślane, ale Bartosz. Witam w kolejnym odcinku Minecrafta. Jakże z Bartoszem, a jakże inaczej mogłoby być? W poprzednim odcinku, jak można było zauważyć, niestety zadziała się wielka tragedia. I creeper mi rozsadził piec. A w tym piecu było żelazo. Było od groma żelaza. Niestety, trzeba będzie wyruszyć na połowne łowy żelaza. Nim przed to jak to wykonamy, trzeba będzie się uzbroić i wyposażyć. Bo 10 jaj, 8 róż i 4 strzały nie wystarczą, aby przeżyć w brudnym świecie Minecrafta. Także trzeba zacząć od podstaw. Najpierw musimy poczekać, aż w końcu nam się wszystko poprzepala w piecyku, między innymi mięso. A potem ruszymy na połów żelaza, ażeby zrobić sobie lepszą zbroję i lepszy sprzęt. Dzisiejszy plan na odcinek: zdobyć dużo jedzenia i żelaza. Zaczynamy! Przepala nam się oto już. Stek. Teraz już tylko kurczaczek. Czego my tutaj w ogóle potrzebujemy? Nie potrzebujemy tego. To zawsze się kiedyś przyda. Będzie na książki i tak dalej. Ale ewentualnie na cukier do ciasta. Uwielbiam ciasto. Spruce Woods. A, taki skill. Nieważne. Mam nadzieję, że się nie powtórzy sytuacja jak z odcinka pod tytułem Przełęcz Śmierci. Żebym znowu nie tracił kilofa albo miecza na te kreatury, stwory. Aczkolwiek, kiedy będzie trzeba, się zawsze wykorzysta. <laughs> Kiedy będzie trzeba, zawsze się naostrzy trochę kos. No, węgiel. Na ostatkach sił tego sztokilofa trochę węgla trzeba będzie wykopać. Jeszcze ze 3 będą. Ostatni. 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 Jeszcze 2. Cholera. Eku. A, nie mam.
Trzeba będzie coś z pewnością wykonać, ponieważ to, co się tutaj odwala, to jest bardzo złe. A co się tu odwala, Bartoszu, zapytacie? Nie wiem, tak se gadam. A więc wywalamy, nie, kość zostawiamy. Także kwiaty zostawiamy. Zgniłe mięso? Nie. Resztki cobblestone'a? Użyjemy do skonstruowania kilofu. Tym oto kilofem zniszczymy sobie piecyk. A siekierą. Siekierą pozyskamy drewno. A drewna użyjemy, by wykonać wszystko. Zbieramy strzały. Zbieramy drewno, bo się przyda. Ale jakieś takie bardziej uniwersalne może by się przydało. Typu, nie wiem, dębowe. Drewno dębowe jest dobre. O kurczę, nowa dieta bananowa. Idziemy w zimę. Mam buty i czapkę. Nada się. Trzeba będzie zjeść coś. Zjem pączka. Pączka. Czemu ta kura zniosła jajko na lodzie? Mógłbym teraz je wszystkie pomordować. Ale będę łagodnym panem. I je oszczędzę. I je oszczędzę, zbierając róże. Boś mu dała biały róży kwiat. Ale to jest czerwona patafianie. Już nie bądź taki poetycki. No dobrze. Jak będziecie dzisiaj zasypiać w nocy, to wiedzcie, że macie na sumieniu moją twórczość poetycką. Źli ludzie, okropni. Ale Bartek, ty sam sobie to powiedziałeś. Zamknij się. Nie daj ci teraz dojść do głosu. Nie ogarniasz ostatnio. No ale Bartek, czemu ty mnie ciągle zamykasz w szafie? Nieważne, masz tam zostać. Grzeczny. Grzeczna osobowość. Nieważne. Mamy 10 róż. 13. Szczęśliwie mamy więcej.
O nie. Przełącz śmierci. Zajdziemy tam ponownie, bo trzeba. Aby zebrać drewno i przeżyć. Także zbieramy. Przy jakże pięknej muzyczce opowiem wam coś. Także był sobie kiedyś taki jeden obóz, na którym to byli ludzie. Na tym obozie nie było tak dużo ludzi, ponieważ najwięcej tam było harcerzy. Harcerzy, którzy byli głodni. I budowali sobie prycz. I była tam pewna osobowość, która nie ogarniała. I nie zbudowała normalnie pryczy z tam 5 mostówek i tam z 10 normalnych gwoździ. Nie, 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 nie. Bo cygan zbudował prycz z 1000 mostówek i 2000 normalnych gwoździ. Przez co na depionierce trzeba było użyć siły 10 000 chłopa, by wyciągnąć wszystkie mostówy. I 5000, żeby wyciągnąć całość. Tak oto drużynowy w końcu rzekł: a ja to mam gdzieś. Wywalamy to w las. Kadra zgrupowania się nie przyczepi, bo nie ma żadnej pryczy. Tak oto prycz 1000 mostówek została na miejscu obozowym, gdzieś wyrzucona w pokrzywy, żeby nikomu się nawet nie chciało tam pójść. Podobno odważni do dzisiaj zmierzają tam, ażeby spotkać się z największą z... Jezu zombie, z największą z niebezpieczeństw. Spotkać się z siłą 1000 mostówek i 2000 normalnych gwoździ. A żeby móc tej siły, żeby móc być godnym tej siły, trzeba być jak cygan. Niskim, czarnym, ciemnym i wyjątkowo nieprzystojnym. I mieć jednego wielkiego znaczy jedną wielką znaczy być bardzo przystojnym człowiekiem. I bardzo ogarniętym w piśmie i czytaniu.
I ogarniętym w matematyce. A żeby móc obliczyć trwałość drewna na wszelkie mostówy. Tak oto, proszę państwa. Pod siłą 1000 Moskali narodziła się prycz 1000 gwoździ. Mamy jabłko. Wiecie, co jeszcze mamy? Mamy noc. Ta noc zwiastuje mord. Noc spokojna będzie oglądać pierwszy mord. Także chodźcie, pokażcie, na co was stać. Bo mam 4 staki drewna. Także pamiętajmy, 64 drewna razy 4 równa się 4 staki, czyli 4 razy 64. To oznacza, że będziemy mieli dobrą noc. Dobrą, niespokojną noc. Mamy jabłko, mamy kury i mamy miecz. A przed sobą mamy biom zimowy. Niezwykła, epicka przygoda. Druh wywiadowca Bartosz, druh młodzik zastępowy Bartłomiej i druh młodzik Cygan wyruszą na wyprawę na serwerze, by stoczyć bój przeciwko druhowi drużynowemu, który jest mistrzem musztry, aby go zgładzić i przejąć drużynę i razem rządzić i władać krainą 1000 mostów i setki podwieczorków czekają na nich w oczekiwaniu. Tak, moi drodzy, tak będzie. Żelaza nie mam, ale mam szczere chęci, że wygramy to i przeżyjemy. Że nie będzie takich dymów, że nie będzie takich wielkich, wielkich zombiaków, które to będą nam przeszkadzać podczas chodzenia po nocy. A! Żumieraj, typie! Także mamy 19 level doświadczenia. Tam mamy rów. To musi umrzeć. Co nie umarłe, musi umrzeć. I szczęznąć w pomiotach czeluści piekielnych. Dobra. Geronimo! Geronimo. Nienawidzę tego dźwięku. Ale nieważne.
Uważam, że ten dźwięk, dźwięk kopalni w Minecraft, jest przerażający. Mamy drugą równinę, drugą przełęcz. Że panie nie dowiemy się. Zatoczyliśmy kółko. A to jest niemożliwe. Trzeba będzie w końcu zbudować podwaliny pod dom. Tam są dynie. Ała! Ani jedna osoba nie wie, co się tu odwala. Miałem oko strzałę w oku. Dobrze. Kończymy ten odcinek. Dzisiaj bardzo krótki. Może będzie wieczorkiem. Także żegnam drogich państwa, dziewczęta i chłopców zebranych przed monitorami. Wszyscy jesteśmy młodzi. Także ja kończę. Żegnam was. Udzielajcie się w komentarzach, promujcie, wysyłajcie ten odcinek, ażeby zdobyć w końcu jakąś popularność. Żartuję. Błagać o popularność będę mógł dopiero po 10. odcinku. Nie będę mógł, ponieważ i tak tworzę content, tworzę temat. Mój temat filmików jest średni, bo co jak co, ale nagrywam Minecrafta w 2011 na wersji 1.6.1. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam bardzo udanego dnia, ponieważ ja już mam w tej chwili godzinę 8. I życzę wam naprawdę udanego dnia. I czułko. Do widzenia.